Hello there.
Tęskniłeś za mną?
Nie.
Emotional damage!
Jest ciebie?
Zaraz, chwilę.
O, nie żyjesz.
O nie, on jest jaksowy. Co ty gadasz, że chłopiec ten nie żyjesz?
Więc nie żyjesz. Nie, nie ma, jest 21 FPS, a więc taki.
Ale on bije Makilaury, jebany haker! O, szkło bije. Ała! Nie!
My się rozdzieliliśmy my.
Dobra, dam radę. Nie! Tak, dałem radę. Spadł, spadł jeden. Został tylko ten. Nie!
Dobra, też nie żyję.
Zabiłeś mi kolegę! Kurwa!
Skocz, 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 skocz.
Ja też. Ej, ty też jesteś fajny.
Gdzie Tindera właśnie przeglądasz?
Nie, no porno oglądam.
Yes! That's awesome!
Napisz do pierwszej lepszej laski na Tinderze, wszyscy o co mu chodzi.
Dobra. Mogę napisać do Ziuty?
Ona się jeszcze zgodzi.
It's funny because it's true.
Marysia, patrz. I spierdalamy! Kurwa, sam skoczyłem, ja pierdolę.
Jak sam skoczyłeś? Gdzie sam skoczyłeś? Czemu znowu nie żyjesz? Pajac pierdolony.
Skoczyłem.
O, ja też nie żyję.
Palnąłem, odwróciłem się, chciałem skoczyć, nie trafiłem w podłogę.
Nice.
Ale mi mostek. Ej, ej, szmaty! Czekaj, bo nie zmieniłem broni. Szmaty! Ej, to jest klapek, to jest on!
O, jeez.
A ej, spadł! Niehonorowy pedał jebany!
No,
Nie! Kurwa, dlaczego zawsze się muszę sam zabić? Jak mi idzie. Nie spierdalaj. No jeszcze na swoją wyspę, ty jebany celu, ale ci wpierdolę tego miecz.
chodź, chodź na środek. Chodź.
Nie! Kurwa! Kurwa! Nie, zostaw tą wodę. Niedobry! Aha, te śnieżki spadają.
Zabudowa, zabudowa, zabudowa.
Nieładnie. Nieładnie. Pies się jebał. Pierdol się! No i fajnie. No i poleciał. Uwa, nie, to są moje butelki, chuju. O nie. Apollo! Jesteś SV. No kurwa, pies się jebał. No chuj ci w dupę! Jebany pay to win gracz!
Umieram, umieram.
Kurwa, ja też? Kurwa, jest na jednym sercu, bo strefę zajebałem! Kurwa, easy! Halo? O! Chodź do mnie! Kurwa, jest Mefi! Kurwa! Dostał śnieżkę.
Musiałeś umrzeć jak pedał.
Chłopie, to jest.
Leon.
Też nie mogę postawić klocka. No kurwa!
Dlatego dla bezpieczeństwa zamykamy dzieci. Zamykamy.
Hold up. Wait a minute.
A few moments later.
Nie no, jestem spokojny. Ja nie podnoszę głosu. Cioty! Cioty! Chuj ci w dupę, a nie cioty! Przejebałeś ze mną, ci z klapkiem! Możesz mi postać palca, którego nie mam, ale dobra.